Shabbat Shalom, wspólnota judeo-mesjańska i shalom, przyjacielu i przyjaciółko. W tym tygodniu nasza parasza kontynuuje wydarzenia, które czytaliśmy i przerabialiśmy we ubiegły szabat, w ubiegłym tygodniu, a mianowicie mówimy o zwycięskiej akcji wojennej Awrahama, Awrama w tym przypadku jeszcze, gdzie porównywalnie do liczebnej armii Sumerów Awram pokonał ich niewielką garstką wojowników, których on sam ćwiczył do sztuki wojennej. Teraz w pierwszym pasuk w naszej paraszy Awram zostaje pogrążony w strachu, albowiem już w pierwszym pasuk z naszej paraszy czytamy o tym, cytuję z Bereszit 15:1. Po tych wydarzeniach, czyli po tej wojnie, słowo Jahwe doszło do Awrama w widzeniu. Nie bój się, Awramie, ja jestem twoją tarczą i twoją niezmiernie obfitą nagrodą. Koniec cytatu. Tutaj zobaczcie, mamy hebrajskie słowo, które doszło oczywiście do Awrama, że to jest po tych wydarzeniach, czyli po tej wojnie. W tym opisie nie czytamy o tym, aby Abraham modlił się. Nie. A na tą modlitwę, na tą odpowiedź, jako odpowiedź na modlitwę dostał widzenie. Nic podobnego. Adonai daje mu tutaj widzenie, ponieważ Awram popadł w wielki strach. Strach, że Sumerowie wkrótce powrócą i bezlitośnie zmiażdżą cały obóz Awrama. Pamiętamy z ubiegłego draszu, jak liczna była ta armia Sumerów i Akadów. Pierwsze słowa Adonai wyraźnie mówią nam, że w wielkim strachu był Awram, a z pewnością strach ten rozszerzał się na cały jego obóz, wszystkich, którzy mieszkali razem z nim. W tym momencie musimy wziąć ten opis jako lekcję poglądową dla nas, dla samych siebie, albowiem często sami jesteśmy zdolni popadać w wielki strach, pomimo że uda nam się wyjść zwycięsko z ataków ludzi przeciwko nam.
Idąc w życiu w wierze, każdy z nas jest podatny popadać w strach, prawda? Strach, zwątpienie, które powodują w nas, że nasz duch zamiast ufać Bogu, ufa samemu siebie. Ufa mocom ciemności, które dany atak przeprowadziły przeciwko nam. I to jest ważne poselstwo. Ja miałem podobne przeżycie, a szerzej o tym mówiłem wam na 11. konferencji Wspólnoty Mesjańskiej w Bęsi, gdzie dzieliłem się z wami o moim strachu i gdy organizowałem tą 11. konferencję w Bęsi, tamtą, chciałem powiedzieć, 11. konferencję w Bęsi. Wiedziałem bowiem, że w Polsce moce ciemności szarżowały przeciwko mnie. I to właśnie w tym bardzo krytycznym momencie zwątpienia i strachu Adonai dał mi nocne widzenie, w którym pokazał mi, że On, wiekuisty Elohim, posyła do mnie Malacha, czyli posłańca niebiańskiego, i to on, ten Malach, rozprawi się z moimi wrogami i tak się stało. Jakże piękne było to widzenie w moim przypadku i jakże pięknie wypełniło się to widzenie. Baruch Hashem Adonai Eloheinu. Zobaczcie, Adonai, nasz wiekuisty Ojciec, mówi do Awrama: ja jestem twoją magen. Tu mamy po hebrajsku magen, tarczą. Słyszeliście o Magen Dawid, tarcza Dawida? Tutaj Adonai mówi o sobie do Awrama, że on jest jego magen, jego tarczą oraz że jest moed, obfitą nagrodą. To hebrajskie słowo moed, zaraz do tego zobaczymy. Achuwim, wychawerim, umiłowani wy przyjaciele, nie mogę myśleć, nie mogę milczeć i myśleć, ale muszę oddać Bogu chwałę, bo w dniach poprzedzających 11. konferencję sam to przeżyłem, to o czym tu czytamy. A wrogowie moi zostali pokonani i rozproszeni i nie moją to mocą się stało, ale mocą wiekuistego Elohim. Na tej właśnie 11. konferencji w Bensi, nie wiedząc za wiele jeszcze o tym, co się dzieje, przyszedł do mnie pewien umiłowany brat, który po raz pierwszy mnie zobaczył na tej konferencji i powiedział mi: bracie, czy ty wiesz, ile ty masz dzieci i wnuków w Polsce? Ja tak na niego się spojrzałem, mówię, o czym ty, człowieku, mówisz? Ale za chwilę od razu mi przyszło do myśli, co mi powiedział. I on wytłumaczył, mówi, tu już są dwa pokolenia w Polsce, które idą drogą, którą ty uczyłeś i uczysz.
I to właśnie hebrajskie słowo moed, które tu czytamy, skierowane do Awrahama, które jest tłumaczone jako obfitość, jest takim raczej słabym tłumaczeniem, albowiem moed ma znaczenie w sensie siły, mocy i wielkości ponad miarę. Takie ma to głębokie znaczenie słowo moed. W tym przypadku jest to mowa o nagrodzie. Adonai, widząc wielką wiarę, ufność Awrama, pomimo jego grzechów, które on popełnił przedtem i o których będziemy czytać już wkrótce, które jeszcze popełni, Adonai ponadto widział w Awrahamie silną wiarę i wielką ufność i posłuszeństwo do Haderech Adonai, pomimo jego problemów, jakie miał w swoim życiu i swoich grzechów. Achuvim vechaverim, umiłowani i wy przyjaciele, weźcie to sobie do serca, że Adonai, nasz wiekuisty Elohim, ceni sobie was, waszą ufność Bogu, waszą silną wiarę, wasze samozaparcie, aby iść Haderech Jeszua HaMaszijach przez wasze, pomimo że macie słabości i macie upadki, On ceni sobie waszą wiarę. Pamiętajcie, że nie jesteście robotami zaprogramowanymi, aby wykonywać czynności zaprogramowane w was, ale raczej jesteście duchami w ludzkim ciele i w tej walce z mocami ciemności przyjmijcie te piękne słowa Szymona Kefa, który napisał w pierwszym liście do wspólnoty mesjańskiej w 5 rozdziale, w 6 pasuk, cytuję. Uniżcie się więc pod potężną rękę Boga, aby was wywyższył w odpowiednim czasie. Wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie, bo wasz przeciwnik diabeł, jak lew ryczący, krąży szukać, kogo by pożerać. Przeciwstawcie się mu, mocni w wierze, wiedząc, że te same cierpienia są udziałem waszych braci na świecie. Koniec cytatu. Zobaczcie, jakie piękne poselstwo. Mamy się uniżyć przed potężną ręką Elohim, naszego Boga. I w odpowiednim czasie, jeśli to uczynimy, On nas, każdego z nas, wywyższy. Tylko trwajcie, czuwajcie, bądźcie trzeźwi, przeciwstawcie się, módlcie się i proście. Na tym polega nasza wiara i ufność, którą pokazał nam Awinu Awram w jego relacji z naszym Bogiem.
Bracie i siostro w Mesjaszu Jeszua, jeśli teraz cierpisz, jeśli teraz jesteś w strachu, bo czujesz i widzisz moce ciemności, które chcą cię pokonać, chcą ciebie zniszczyć, weź sobie do serca to. Nie poddawaj się. Pójdź na osobności, gdzieś w ukryciu i w głos powiedz o tym wszystkim, co czujesz, co widzisz Ojcu, który jest w niebie. Rozmawiaj z Nim, tak jak rozmawiał z Nim Awinu Awram, nasz ojciec wiary. Uniż się i czekaj. I zobaczysz, no tak, dokładnie, zobaczysz w swoim życiu potężną rękę Boga. Tylko bądź wierny i trwaj i wzmacniaj swoją wiarę posłuszeństwem do Haderech Jeszua HaMaszijach. Wiedz jedno, że najtrudniejsza wojna duchowa najczęściej rozgrywa się u ciebie w twoim sercu i w twoim domu. Powtórzę to. Wiedz jedno, że najtrudniejsza wojna duchowa najczęściej rozgrywa się u ciebie w twoim sercu i w twoim domu. Tam musisz podczas tej wojny wykazać się silną wiarą, silnym posłuszeństwem do Haderech Jeszua HaMaszijach, czyli do drogi Jeszua HaMaszijach, którą Adonai przekazał nam w Torze i potwierdził nam w życiu Jeszua HaMaszijach. Wiedz i pamiętaj, że w tych cierpieniach nie jesteś sam, nie jesteś sama, ale wiedz również to, że jeśli będziesz we zdrowej wspólnocie domesjańskiej, w tych cierpieniach wspólnota ci pomoże i poprze cię i wzmocni cię. W naszej paraszy Adonai daje nam bardzo dużo lekcji poglądowych, które w esencji swej można przełożyć do naszego chodzenia z Bogiem w Haderech Jeszua HaMaszijach. W tym widzeniu Awrama Adonai obiecał Awinu Abrahamowi, że jego potomstwo będzie tak liczne, jak liczne są gwiazdy na niebie. Achuvim vechaverim, umiłowani i wy, przyjaciele, kiedykolwiek w nocy wychodzicie na zewnątrz i widzicie gwiazdy na niebie, wiedzcie jedno, że jeśli idziecie w wierze i w drodze na drodze Jeszua HaMaszijach, to tam na niebie jest jedna gwiazdka wyznaczona dla ciebie. Tak.
Baruch Hashem Adonai Eloheinu. Ale to nie wszystko, albowiem w tym widzeniu Adonai przekazał Abrahamowi coś bardzo ważnego, o czym mało z ludzi wierzących wie, pamięta, ba mało trzyma się tego widzenia. Otóż w widzeniu tym Adonai nakazał, aby Awram przygotował rzeźne ofiary, pośród których Elohim zawarł przymierze, ale te przymierze nie było z Abrahamem. Awram mógł tylko z boku przyglądać się temu, co było mu pokazane. W tych ofiarach rzeźnych czytamy w Bereszit 15:19, cytuję: i powiedział mu, weź dla mnie trzyletnią jałówkę, trzyletnią kozę i trzyletniego barana, a także syna gorlicę i pisklę gołębia. Wziął więc to wszystko i rozciął na połowy, a jedną część położył naprzeciwko drugiej, ale ptaków nie rozcinał. Koniec cytatu. Dziś nie będziemy wchodzić w znaczenie tych ofiar, jakie to ma dla nas znaczenie. Czy to na przykład nie będziemy też wchodzić w temat tego dymiącego pieca i ognistego, tej pochodni, która tam przechodziła się również tym piecem pośród tych zwierząt. O tych aspektach mówiłem wam wiele lat temu w draszu, który do dziś dnia jest dostępny na naszej stronie. Znajdziecie go w zakładce po lewej stronie, w zakładce pod tytułem Bereszit, a w środku musicie poszukać paraszę Lech Lecha. Dziś tylko przypomnę, że gorący ten piec, dymiący piec i pochodnia, one reprezentują Ojca i Syna, którzy pokazali Awramowi, że słowa tego przymierza są wiążące pomiędzy Ojcem i Synem, nie Abrahamem. Jeszua, wspominając te widzenie, rzekł w Besorze Johanan w 8 rozdziale, w 56 pasuk, cytuję: Awraham, wasz ojciec, z radością pragnął ujrzeć mój dzień. I ujrzał i radował się. Baruch Hashem Adonai. Amen. No tak, Awram ujrzał to właśnie w tym widzeniu, o którym dzisiaj czytamy w paraszy z naszej Tory. Ale w widzeniu tym Adonai pokazał nam coś więcej. To jest to właśnie, czego nie wszyscy dostrzegają. Przejdźmy teraz do Bereszit 15:11, gdzie czytamy, cytuję.
Kiedy zleciało się ptactwo do tej padliny, Awram je odganiał. Gdy słońce zachodziło, głęboki sen ogarnął Awrama i oto groza wielkiej ciemności zapadła na niego. Koniec cytatu. Wow! Adonai, nasz wiekuisty Ojciec, pokazał Abrahamowi o tym w tym widzeniu, że drapieżne ptaki, a po hebrajsku ha-ait, takie bowiem ma znaczenie to słowo, że to są drapieżne ptaki, że one będą chciały pożerać te ofiary złożone dla objawienia tego przymierza pomiędzy ojcem i synem. Mało tego, w 12 pasuk czytaliśmy o grozie, o wielkiej ciemności, która zapadła na Awrama. Co to znaczy? Jakie ma znaczenie to widzenie dla nas dzisiaj? Jak myślicie? Adonai pokazał nam, że przeciwko przymierzu, które jest zawarte między ojcem i synem, między Adonai i Jeszua, że przeciwko temu przymierzu, które dotyczy się bezpośrednio do Awrama i jego potomstwa, które będzie tak liczne jak gwiazdy na niebie, że przeciwko temu przymierzu wystąpią najsilniejsze moce ciemności i najsilniejsze nieczyste, drapieżne ptaki, które reprezentują nieczyste narody pod względem życia według Tory oczywiście. Historia nam pokazuje, i to bez ogródków, jak moce ciemności od początku do dziś dnia działają w narodach, które w naszych dniach są zjednoczone pod nazwą Organizacji Narodów Zjednoczonych. Walczą oni przeciwko tej wizji, przeciwko obietnicom danym od naszego Elohim dla Awrama w tym właśnie przymierzu. My zaś, potomstwo Awrahama, tak jak nasz Awinu, ojciec Abraham, musimy pełnią mocy, która jest w nas, odganiać to, co atakuje to przymierze. To jest nasz udział w tym przymierzu. My w ten sposób mamy swój udział w tym przymierzu. No tak. Ale teraz zwróćmy uwagę na te obietnice w tym przymierzu. Wszyscy dobrze wiemy, że obietnica potomka dla Awinu Abrahama odnosi się do jego ludu, do Izraela, a w szczególności do Jeszua HaMaszijach.
Zdecydowana większość ludzi wierzących zna słowa naszego mędrca judaizmu mesjańskiego Szaula z listu do wspólnoty mesjańskiej w Galacji 3:16. Przypomnijmy je szybciutko, abyśmy się nie rozszerzyli na ten temat za daleko. Proszę bardzo, cytuję. Otóż Abrahamowi i jego potomkowi zostały dane obietnice. Nie mówi i jego potomkom, jak o wielu, ale jak o jednym. I twemu potomkowi, którym jest Mashiach. Koniec cytatu. Czyli z tej obietnicy wiemy, że to się wypełniło w Jeszua HaMeszija i ludzie wierzący, wielu, wielu ludzi trzyma się tej obietnicy i wypełnieniu się tej obietnicy, prawda? Że każdy wierzący w to wypełnienie, że tak, Jeszua, Mesjach jest tym wypełnieniem obietnicy i to ma wielką wartość w oczach i w sercach ludzi. Ale przymierze, o którym usłyszał Awinu Awram, mówi coś więcej. Czy wiecie, o czym ono mówi? I to jest to, o czym niewielu ludzi wie, zdaje sobie sprawę z tego, a mało tego, trzyma się i wspiera w tym przymierzu. I czytamy o tym w Bereszit 15:7, gdzie ciąg dalszy o tym przymierzu mówi nam, cytuję. Potem powiedział do niego: ja jestem Jahwe, który cię wyprowadził z Ur Chaldejskiego, aby ci dać tę ziemię w posiadanie. Koniec cytatu. Wow. Achuvim vechaverim. Obietnica potomka i obietnica dania tej ziemi w posiadanie, ziemi Izraela, idą ze sobą w parze i nie wolno ich rozdzielić, albowiem to są obietnice dane w tym samym przymierzu i to bezwarunkowo. Co to znaczy? To znaczy, że obietnica Jeszua HaMeszija, tego potomka, i obietnica licznego ludu potomstwa Awrama, którym są Izraelici oraz konwertyci do przymierzy zawartych z Izraelem, oraz Erec Izrael, czyli ziemia Izraela, a jeszcze dobrze popularnie znana jako ziemia obiecana, one są nierozłączne. Powtarzam, są nierozłączne. Nie można rozdzielić obietnicy Jeszua HaMeszija od obietnicy ziemi obiecanej, Erec Izrael. Nie można. Nie wolno.
I tylko moce ciemności to czynią, nieczyste pod względem przymierza narody walczące z tymi obietnicami, oni walczą z wiekuistym Elohim, bo to On to obiecał, że On to spełni, że da potomka Jeszua HaMaszijach i tą ziemię, którą obiecał, ziemię obiecaną dla swojego ludu, dla potomstwa Awrahama. Teraz już wiecie, dlaczego dziś panuje taki wielki duch antysemityzmu i taki wielki duch antyjudaizmu, który nie chce przyjąć judaizmu jako drogi, którą dał nam wiekuisty Elohim. W Polsce to jest widoczne wszędzie, ale nie tylko, ale również na całym świecie, prawda? Dlatego my we wspólnocie judeo-mesjańskiej, w naszej wspólnocie judeo-mesjańskiej, wraz z tymi, którzy do nas nadsyłają swoje wsparcie dla Izraela, my wysyłamy to i wspieramy judeomesjańskich żołnierzy oraz ich rodziny w tej wojnie w Izraelu, w wojnie wiekuistego Elohim z tymi drapieżnymi ptakami, które jak terror. Co? Tak, jak terror, dokładnie, jak terror grozy, grozy wielkiej ciemności walczą przeciwko Adonai, przeciwko obietnicom tego przymierza. Ale to też nie jest jeszcze wszystko, co pokazał nam w tym przymierzu nasz wiekuisty Ojciec. Albowiem w 18 pasuk czytamy, cytuję. Bayom hahu, w tym właśnie dniu Jahwe zawarł przymierze z Awramem, mówiąc: Twemu potomstwu dam tę ziemię od rzeki Egiptu aż do wielkiej rzeki, rzeki Eufrat, Kenenitów, Kenizytów, Kadomonitów, Chetytów, Perezytów, Refaitów, Amorytów, Kananejczyków, Girgaszytów i Jebuzytów. Koniec cytatu. Bayom Hahu, te hebrajskie słowa, są również słowami w naszej liturgii podczas naszego Mikra Kodesz, naszego świętego zgromadzenia. I mówią one o czym? O dniach ostatnich, dniach, w których my żyjemy. Mówią one o dniach ostatnich, o tym, że Adonai dokończy obietnicę tego przymierza.
Zobaczcie tu na tę listę tych 10 narodów. To były narody, które istniały kiedyś w tym czasie tam i do dziś dnia istnieją, może pod nową nazwą, które walczą dziś przeciwko naszemu ludowi, przeciwko Adonai, który w naszych dniach rozszerza granice naszego ludu, aż dojdzie dokąd? Jak tu czytacie? Aż dojdzie do rzeki Egiptu i aż do wielkiej rzeki, rzeki Eufrat. To jest obietnica i to jest dzieło, które Adonai wykonuje dziś na naszych oczach w Izraelu. Achowim wechawerim. Adonai, nasz wiekuisty Ojciec, nie zmienia się. Wiecie o tym, prawda? Ale wiedzcie również, że i moce ciemności się nie zmieniają. Jeśli ty myślisz o sobie, że tam, na nocnym nieboskłonie, że jest tam gwiazdka, która jest dana tobie, to aby nie być zwiedzonym, musisz razem z nami zrobić wszystko, aby być z nami w przymierzach i aby wspierać w modlitwie i wsparciu finansowym Izraela. Jeśli Awinu Awraham jest twoim ojcem wiary i właścicielem tego przymierza, wiemy też, że bardzo kochacie Jeszua HaMaszijach i że bardzo sobie cenicie poselstwo dane dla konwertytów w pismach naszego mędrca judeomesjańskiego Szaula. Dlatego kończąc ten drasz, przypomnę wam i zacytuję wam słowa Szaula z listu do wspólnoty judeomesjańskiej w Rzymie w 9 rozdziale, od 3 pasuk, gdzie jako przykład dla każdego z nas napisał nam o sobie i o jego stosunku do tego, o czym czytamy w dzisiejszym paraszy, w naszych przymierzach. Cytuję z Romiim, czyli Rzymian 9 od 3 pasuk cytuję. Pragnąłbym bowiem sam być odłączony od HaMaszijach za moich braci, za moich krewnych według ciała. Są to Izraelici, do których należy usynowienie, chwała, przymierza, nadanie prawa, służba Boża i obietnice, do których należą ojcowie i z których według ciała pochodzi HaMaszijach, który jest nad wszystkimi, Bóg błogosławiony na wieki. Amen.
Niech więc teraz, moi drodzy przyjaciele, niech więc słodki powiew Ruach HaMeszijach spocznie na was, abyście mieli moc pogonić wszystkie ptaki drapieżne w waszych domach, w waszych sercach, w waszym otoczeniu, które walczą przeciwko wam, które walczą przeciwko przymierzu, które Adonai zawarł z swoim synem dla Awrahama i dla jego potomstwa. Shabbat Shalom.